Zapraszam na filmik o pierniku staropolskim, pysznym świątecznym cieście. Najpierw przygotowujemy masę na ten piernik na kilka tygodni przed świętami. W dużym rondlu topimy masło, dodajemy cukier, miód, sól, kakao i przyprawę piernikową. Filmik, jak zrobić taką przyprawę samodzielnie w domu, też jest na moim kanale. Wszystko podgrzewamy na niezbyt dużym ogniu, mieszając od czasu do czasu, tak by się nie przypaliło. Potem studzimy, gdy masa jest już przestudzona, może być jeszcze letnia. Dodajemy płynne pozostałe składniki, roztrzepane jajka i sodę rozmieszaną w mleku. Wszystko dokładnie mieszamy, a na końcu dodajemy przesianą mąkę w dwóch partiach. Również wszystko mieszamy dokładnie i przekładamy do naczynia. Może być szklane, kamionkowe, ceramiczne. Przykrywamy podziurkowaną folią lub pokrywką dobrze dopasowaną i odkładamy do lodówki na kilka tygodni. A potem pieczenie, przekładanie, dekorowanie. Smacznego!